I przechodzimy sobie do pomiaru grubości powłoki lakierniczej. Tak jak wspominałem, jedyny element metalowy, na którym widnieje podwyższona grubość, to jest przednia maska. I tak jak mówiłem, była na niej malutka rysa wielkości około trzy cztery centymetry. No teraz wykonuję pomiar w kilku miejscach tylko. Jeżeli ktoś by sobie życzył pomiar na większej ilości elementów, prośba o informację i będę przesyłał już wiadomości prywatnej. Jest to tylko podgląd do całej dokumentacji, która znajduje się jak zawsze u mnie na stronie, czyli zdjęcia szkód, kosztorys, historia serwisowa. To, co mogłem, to jest tam wrzucone. Pozostanie jedynie podpiąć pod komputer i wrzucić raport diagnostyczny jeszcze. Auto zostanie oczywiście również sprawdzone pod kątem technicznym u mechanika i raport zostanie również umieszczony na stronie. Gdy auta posiadam jeszcze raport rzeczoznawcy, który również zawsze przekazuję przyszłemu kupującemu. Tak wygląda, jeżeli chodzi o grubość powłoki lakierniczej. Jeżeli byłyby jakiekolwiek dodatkowe pytania, proszę śmiało pytać, dzwonić. Jestem do dyspozycji. Pozdrawiam serdecznie.